Five Nights at Freddy's trzy nie jest straszny. Jest nudny. Zamiast jak w poprzednich częściach próbujesz się chronić przed animatronikami, to teraz próbujesz przeżyć atak ich twórcy. The Final Boss. Problem w tym, że nie jest jakiś super potężny. On nawet nie może się zdecydować, co jest jego celem. Idę po ciebie, strażniku.
Hi.
Chodź tu, kurduplu jeden. Idę po ciebie, strażniku.
Hello.
Chodź tu, kurduplu jeden. Idę po ciebie, strażniku. Chodź tu, kurduplu jeden. Więc co powoduje, że gra jest wyzwaniem? Oho, kamery nie działają. Pora sprawdzić. Oj, jak fajnie wszystko poszło się pier... Ten The Final Boss jest trochę dziwny. Może po tych latach czuję się trochę samotny, ale jego jumpscare wygląda, jakby cię podrywał. Yy, gdzie on jest? Yy.
Sin City wasn't made for you.
Aha! Teraz nie skończyłem animacji na Foxym. Może dlatego, że on tam nie występuje? O, wiadomość. Popatrz na drzwi. O co ci się chodzi, żebym popatrzył na drzwi? Aaaa!